Dziennikarz, showman i jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci polskiego show-biznesu, Kuba Wojewódzki to nazwisko, które zna każdy. Jego codzienność to luksusowe apartamenty, samochody warte miliony i dochody wielokrotnie przewyższające przeciętne zarobki w Polsce. W tym materiale zajrzymy do świata pełnego przepychu, sprawdzimy, ile naprawdę zarabia Wojewódzki, na co wydaje pieniądze i jak wygląda życie człowieka, który od lat wzbudza ogromne emocje. Kuba Wojewódzki to bez wątpienia jedna z najbardziej barwnych i kontrowersyjnych postaci w historii polskich mediów. Urodził się drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Koszalinie, co oznacza, że dziś ma sześćdziesiąt dwa lata. Już od młodości wykazywał się nieprzeciętną charyzmą i odwagą w mówieniu tego, co myśli, co później stało się jego znakiem rozpoznawczym w świecie dziennikarstwa i show biznesu. Na początku lat osiemdziesiątych rozpoczął swoją przygodę z mediami, początkowo jako dziennikarz muzyczny i publicysta. Związany był z prasą muzyczną, między innymi z magazynem Brum, a jego ostre pióro i bezkompromisowy styl szybko zwróciły na niego uwagę. Z czasem trafił także do radia. Współpracował z Antyradiem, S K Rock, a później z nowoczesnymi stacjami takimi jak Newonce. To właśnie tam budował swój charakterystyczny wizerunek. Człowieka, który nie boi się prowokacji, ironii i ciętego komentarza. Przełomem w jego karierze była jednak telewizja. Ogólnopolską popularność zdobył w pierwszych latach dwudziestego pierwszego wieku jako juror programu Idol, emitowanego na antenie Polsatu. Widzowie pokochali go i jednocześnie nienawidzili za dosadne, często kontrowersyjne opinie. To właśnie ten program sprawił, że Wojewódzki stał się symbolem jurora, który mówi prosto z mostu, nie licząc się z tym, czy ktoś poczuje się urażony. Sukces Idola otworzył mu drzwi do kolejnych wielkich produkcji telewizyjnych. W późniejszych latach był jurorem w Mam Talent, X Factor czy Mali Giganci, zawsze trzymając się swojego prowokacyjnego stylu oceniania uczestników. W dwa tysiące szóstym roku zadebiutował w T V N-ie ze swoim autorskim talk show Kuba Wojewódzki. Program błyskawicznie odniósł sukces, stając się jedną z najchętniej oglądanych produkcji stacji. Do dziś na jego kanapie gościły setki najważniejszych postaci polskiej kultury, sportu, polityki i show biznesu. Charakterystyczny styl prowadzenia, łączący bezpośredniość, humor i często prowokacyjne pytania, sprawił, że jego program stał się symbolem rozmowy bez cenzury. Nie ograniczał się jednak tylko do telewizji. Równolegle rozwijał swoją karierę jako felietonista. Przez lata pisał teksty między innymi do Polityki, w których komentował aktualne wydarzenia społeczne i kulturalne, zawsze w duchu ironii i dystansu. Warto też wspomnieć, że Wojewódzki próbował swoich sił jako aktor, pojawiał się na deskach teatru Szóste Piętro i w produkcjach telewizyjnych. Za swoją działalność był wielokrotnie nagradzany. Zdobył między innymi statuetki Świra oraz Wiktora, pojawiał się również w takich rankingach jak sto najcenniejszych gwiazd i sto najbardziej wpływowych Polaków. Te wyróżnienia pokazują, że niezależnie od kontrowersji, jakie wokół siebie wywołuje, przez lata pozostaje jedną z najważniejszych postaci polskiej sceny medialnej.
Kuba Wojewódzki od lat wzbudza skrajne emocje, a kontrowersje stały się częścią jego medialnego D N A. Jego cięty język, prowokacyjne uwagi i brak jakichkolwiek hamulców sprawiają, że regularnie wywołuje burzę w opinii publicznej. Niejednokrotnie oskarżano go o seksizm i brak szacunku dla rozmówców, zwłaszcza wtedy, gdy w swoich programach pozwalał sobie na ironiczne komentarze dotyczące wyglądu lub inteligencji zaproszonych gości. Jednym z najbardziej nagłośnionych skandali była audycja radiowa, w której wspólnie z Michałem Figurskim żartował z Ukrainek w sposób, który dla wielu przekroczył granice dobrego smaku i doprowadził do fali krytyki w mediach.
Co ja wczoraj zrobiłem po tym meczu z Ukrainą?
No.
Zachowałem się jak prawdziwy Polak.
Kopnąłeś psa.
Nie, wyrzuciłem swoją Ukrainkę. <laughs>
<laughs> A to dobry, a to dobry pomysł, mi jeszcze to nie przyszło. Wiesz co? Ja po złości jej dzisiaj nie zapłacę.
Wiesz co, to ja swoją przywrócę, odbiorę jej pieniądze i znowu ją wyrzucę.
Ja powiem ci, że gdyby moja była chociaż odrobinę ładniejsza, to jeszcze bym miał.
Ja nawet nie wiem, jak moja wygląda, bo ona ciągle na kolanach.
Wojewódzki ma na koncie liczne konflikty z celebrytami i politykami. W przeszłości publicznie ścierał się między innymi z Dodą, Agnieszką Chylińską czy Edytą Górniak, a niektórzy politycy po udziale w jego programie deklarowali, że nigdy więcej nie usiądą na tej kanapie. I chociaż każda nowa afera wywołuje liczne komentarze, a tabloidy prześcigają się w nagłówkach, za każdym razem obok fali oburzenia pojawia się też niesłabnące grono wiernych fanów, którzy bronią Wojewódzkiego jako ostatniego przedstawiciela prawdziwej wolności słowa w polskich mediach. Tak samo dużo emocji budzi jego życie prywatne. Mimo iż przez lata był w centrum medialnego zainteresowania, niezwykle skrupulatnie dawkuje informacje na swój temat i pokazuje światu tylko te fragmenty codzienności, które sam uznaje za interesujące. Jego relacje z Anną Muchą oraz Renatą Kaczoruk były szeroko komentowane, bo każda wspólna fotografia czy wspomnienie w wywiadzie natychmiast trafiało do portali plotkarskich. Związek z Muchą miał w sobie coś z medialnej gry. Publiczne przekomarzania, żarty, które dla postronnych obserwatorów stawały się formą flirtu, tworzyły narrację idealnie wpisującą się w wizerunek barwnej i nieprzewidywalnej pary. Relacja z Kaczoruk była z kolei postrzegana jako bardziej poważna. Ich rozstanie komentowano przez tygodnie, doszukując się powodów i starając się czytać między wierszami instagramowych wpisów. Mimo wszystko Wojewódzki od lat konsekwentnie utrzymuje status wiecznego kawalera. Często sam mówi, że nie potrzebuje stabilizacji ani tradycyjnych form życia rodzinnego, bo ceni wolność i niezależność ponad wszystko. Kuba Wojewódzki od lat uchodzi za jednego z najlepiej sytuowanych ludzi polskiego show-biznesu, a jego styl życia nie pozostawia złudzeń. To świat luksusu i prestiżu. Choć posiada apartament w Warszawie, to jednak prawdziwą perełką w jego majątkowym portfolio jest mieszkanie w Gdyni, w jednym z najbardziej prestiżowych budynków w Polsce, Sea Towers. To wieżowiec stojący tuż przy morzu, którego okna i tarasy wychodzą na Zatokę Gdańską. Wojewódzki ma tam apartament urządzony w nowoczesnym, minimalistycznym stylu, gdzie dominuje biel i odcienie szarości. Ogromne przeszklenia wpuszczają światło i pozwalają podziwiać spektakularny widok na morze oraz marinę. Wnętrze jest pełne designerskich mebli i wyszukanych detali, a przestronny taras z widokiem na zatokę stał się jednym z ulubionych miejsc prezentowanych przez dziennikarza w mediach społecznościowych. To mieszkanie jest nie tylko symbolem luksusu, ale i dowodem na to, że Wojewódzki uwielbia otaczać się wyjątkową architekturą i krajobrazem. Jednak Kuba Wojewódzki to nie tylko miłośnik nieruchomości, ale i prawdziwy pasjonat motoryzacji. W jego garażu przez lata przewinęły się auta, które robią wrażenie nawet na najbardziej wymagających fanach czterech kółek. Ferrari czterysta osiemdziesiąt osiem Pista Spider to jedna z jego perełek. siedemset dwadzieścia koni mechanicznych, sprint do setki w dwa i osiemdziesiąt pięć setnych sekundy i cena przekraczająca dwa i pół miliona złotych czynią z niego symbol ekstrawagancji i bezkompromisowej mocy. Z kolei na swoje sześćdziesiąte urodziny Wojewódzki sprawił sobie Lamborghini Urus, suwa, który łączy luksus i sportowy charakter. sześćset pięćdziesiąt koni, napęd na cztery koła i wygląd przyciągający uwagę wszędzie tam, gdzie się pojawi. Innym autem, które zajmuje szczególne miejsce w jego kolekcji, jest Porsche dziewięćset jedenaście G T dwa R S, maszyna o mocy siedmiuset koni mechanicznych i prędkości maksymalnej trzystu czterdziestu kilometrów na godzinę. Wartość tego auta sięga półtora miliona złotych. To oczywiście jedynie część jego imponującej kolekcji. W garażu Wojewódzkiego przez lata pojawiały się różne wyjątkowe egzemplarze, zarówno najnowsze superauta, jak i prawdziwe kolekcjonerskie perełki, a wspólnym mianownikiem wszystkich z nich są szybkość, luksus i prestiż. Skoro wiemy już, gdzie mieszka i czym jeździ, to teraz czas przyjrzeć się, jakie źródła przychodów pozwalają mu utrzymywać taki styl życia. Kuba Wojewódzki zbudował swój majątek na talentach, charyzmie i nieustającej obecności w mediach, a ścieżka jego finansowego sukcesu sięga od telewizji, przez reklamy, po media społecznościowe i inwestycje. Kluczowym źródłem dochodu pozostaje jego autorski talk show emitowany na antenie T V N. Według dostępnych danych za jeden odcinek programu Wojewódzki otrzymuje wynagrodzenie w przedziale od sześćdziesięciu do stu tysięcy złotych. Biorąc pod uwagę, że sezon obejmuje zwykle dwanaście do piętnastu epizodów, jego dochód z tego tytułu może wynosić od siedmiuset dwudziestu tysięcy do półtora miliona złotych rocznie. To jednak tylko wierzchołek góry lodowej. Przez lata Kuba współpracował z największymi markami w Polsce i nie tylko. Występował w kampaniach reklamowych Heleny, sieci komórkowej Play czy marki kosmetycznej Bielenda. Każde z tych działań nie tylko wzmacniało jego rozpoznawalność, ale także zasilało konto niemałymi kwotami. Prawdziwą sensacją była również jego działalność biznesowa. Wspólnie z Januszem Palikotem stworzył markę wódki Buch, która od początku wzbudzała kontrowersje, ale też idealnie pasowała do wizerunku Wojewódzkiego jako kogoś, kto nigdy nie idzie na kompromisy. Dziennikarz jest także właścicielem restauracji w Gdyni, co stanowi kolejny dowód na to, że nie ogranicza się jedynie do świata telewizji. Ogromnym źródłem zarobku są również media społecznościowe. Jego profil na Instagramie, obserwowany przez ponad milion osób, to potężne narzędzie marketingowe. Choć eksperci szacują, że za jeden sponsorowany post może otrzymywać od pięćdziesięciu do stu tysięcy złotych, sam Kuba przyznał, że zdarza mu się inkasować nawet czterysta tysięcy złotych za pojedynczy wpis reklamowy. To kwoty, które stawiają go w absolutnej czołówce polskich influencerów.
Na to wszystko nakładają się inne aktywności, od pracy w radiu, przez felietony, po różne projekty medialne, które przez lata pozwalały mu utrzymywać status jednego z najlepiej zarabiających ludzi show biznesu w Polsce. Łączne roczne dochody Wojewódzkiego szacuje się na od pięciu do nawet dziesięciu milionów złotych, a jego majątek to kilkadziesiąt milionów złotych. Kuba Wojewódzki od lat pozostaje jednym z najbardziej rozpoznawalnych i kontrowersyjnych twórców polskiego show biznesu. Od lat budzi emocje. Jedni go uwielbiają, inni krytykują, ale nikt nie pozostaje wobec niego obojętny. Zaczynał jako dziennikarz muzyczny, by z czasem stać się twarzą programów telewizyjnych, jurorem w popularnych talent show i gospodarzem własnego talk show, który od lat bije rekordy popularności. Dziś żyje w luksusowych apartamentach, otacza się najdroższymi samochodami świata i prowadzi biznesy, które dodatkowo wzmacniają jego status. Jego majątek liczony jest w dziesiątkach milionów złotych, a pojedyncze współprace reklamowe potrafią przynieść mu więcej niż roczne zarobki przeciętnego Polaka. Wojewódzki konsekwentnie buduje wizerunek gwiazdy, która żyje na własnych zasadach, balansując pomiędzy telewizją, mediami społecznościowymi i biznesem. To sprawia, że nawet po dekadach kariery wciąż pozostaje jednym z najgłośniejszych i najbardziej rozpoznawalnych nazwisk w Polsce.